Środa, dwudziesty siódmy lipiec dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Moja wnuczka i ja postanowiliśmy dzisiaj zrobić sobie włóczęgę po pięknych zakątkach Ziemi Kłodzkiej. Zaczynamy zwiedzanie. Zaczynamy. Nie jesteśmy na tarasie widokowym, a właściwie przed tarasem, z którego roztaczają się piękne widoki, które za chwilę pokażemy. Idziemy. I takie widoki mamy z tej platformy. Na wprost masyw Śnieżnika, góry masywu Śnieżnika. Na dole Polanica, Polanica Zdrój i tor saneczkowy, rynnowy. A tutaj powyżej toru widzimy panoramę Gór Bystrzyckich. Weszliśmy do kawiarni na platformie Góralka. Super lokal, bardzo przyjemny. Mamy chęć na lody. Z lodami wyszliśmy na taras. Możemy sobie lody spożywać i spoglądać na te piękne góry.
Pomyślne wiatry przywiały nas na górę Szczytnik. Góra ta wznosi się nad miastem Szczytna. Szczytna, miasto w powiecie kłodzkim, województwo dolnośląskie. Piękny zakątek. Udamy się teraz na platformę widokową, co? No to idziemy. Idziemy na punkt widokowy. Mamy szczęście. Trafiliśmy na wspinaczy górskich. Jak ci się tu podoba, Laura?
Bardzo.
Pięknie, nie? Spodziewałem się wiatru, ale na szczęście mamy ciszę. Pogoda się zmienia. Raz pochmurno, raz słonko wychodzi, ale to jest ciekawie właśnie. To takie, takie klimaty górskie. Spójrzmy zatem jeszcze na to, co tutaj widać. W dole Szczytna, a tam dalej na horyzoncie góry stołowe, bo Szczytna i Szczytnik leżą w otulinie Gór Stołowych. Przez Szczytną przepływa Bystrzyca Dusznicka. Różnica poziomów między Bystrzycą Dusznicką a tutaj tym punktem widokowym przekracza sto dwadzieścia metrów. Czyli jest to spora różnica. To na pewno na filmie będzie również widać.
A to jest droga do Kłodzka, wiesz? Z Kłodzka do Kudowy. Ruch jest jak zwykle na tej drodze. No niestety ci panowie już schodzą. Szkoda, że nie byliśmy wcześniej. Schodzimy. Idziemy zwiedzać, przyjrzeć się pięknym formacjom skalnym. Taki, takie formacje występują tutaj jak w Górach Stołowych. Pokażemy ich trochę. Obok domu zakonnego księży misjonarzy Świętej Rodziny idziemy właśnie dolną drogą, drogą, którą zobaczymy formacje skalne, potężne skały wznoszące się nad drogą. Droga lekko opada, stok góry bardzo stromy i tutaj już mamy pierwszy widok po prawej stronie na jedną ze skał. Idąc dalej, mamy kolejne widoki na pionowo wznoszące się skały nad drogą. Laura ogromnie zainteresowana tymi pięknymi widokami próbuje tam wchodzić. Ona jest bardzo odważna.
Ze swoimi rodzicami, czyli z moją córką i zięciem, również wędrują. Nie mają tyle czasu co ja, więc ja uzupełniam to wszystko, czego z braku czasu, prawda, nie mogą zrobić rodzice. Ale poszła. Wraca, Laura wraca. A będzie miała fajną pamiątkę. Laura dalej się wdrapuje, ma dziewczyna kondycję. To są kolejne skaliska. W drodze powrotnej spoglądamy na przepaść.